Wszystko jest interesujące, bo produkty, które są wystawiane, są zdrowe, smaczne, ale myślę, że bardzo interesujące zbiory pokazali kolekcjonerzy. Pan, który kolekcjonuje kufle do piwa i to takie sprzed II wojny światowej, to już jest historia, ale też te kufle mają dużą wartość. Czy pan, który pokazuje kapsle i co roku w innej tematyce. No, bardzo, bardzo świetna pasja, ale też młodzież, która piecze ciastka, które mają przepis bardzo prosty i to jest przepis wymyślony przez nauczycieli szkoły. To jest bardzo świetna promocja szkoły, świetna promocja Gorzowa.
Pan prezydent Tomasik, inaugurując targi, powiedział, że żeby żyć, trzeba jeść. Pani przewodnicząca Sibińska dodała, że żeby to życie było przyjemne, to i jedzenie musi odbywać się z przyjemnością. Myślę, że targi i kulinaria warto organizować chociażby dlatego, że stwarzają przyjemną, wesołą atmosferę.
Prezentujemy tutaj browar, który ma szereg piw. Są to przede wszystkim piwa smakowe, słyniemy. Naturalnym naszym takim piwem to jest piwo i podstawowym piwem piwo lubuskie, które jest niepasteryzowane i na bazie tego piwa opieramy się też, robimy piwa smakowe. Są to piwa, które w zeszłym roku pokazaliśmy na targach, przede wszystkim gorzowiaka i piwo zielone. Zrobiło furorę w zeszłym roku. Teraz mamy już wzbogacony, o wiele więcej tych piw mamy. Doszło nam piwo jagodowe, piwo wiśniowe. Jutro jest inauguracja jeszcze jednego piwa nowego, ale zapraszamy wszystkich mieszkańców na godzinę 14, gdzie będzie odszpontowanie pierwszej beczki i na pewno nikt nie wyjdzie. Ktoś, kto zechce skosztować, to skosztuje, podejdzie, będzie sobie sam mógł wlać tego piwka i skosztować. Zapraszamy jutro na godzinę 14.
Ja chciałabym pogratulować pomysłodawcom, że wymyślili te targi. To jest inicjatywa władz miasta Gorzowa. Sądzę, że to jest właśnie pokazanie, że żywność lubuska jest żywnością zdrową i smaczną. To jest taki aspekt, który można na zewnątrz pokazać.